Cześć, dzisiaj mamy czwartek, więc tak jak co tydzień zaprezentuję modele, które ostatnio dodałem do swojej kolekcji. Dzisiaj nie przyjrzymy się wielu modelom, tylko jednemu modelowi, a dokładniej to modelowi oczywiście Hot Wheelsa, R L C, Mercedesa Benza sześćset z tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego czwartego roku. Model ten w sprzedaży był dostępny od szóstego maja od godziny osiemnastej i był on dostępny mniej więcej przez dwie doby na stronie Mattel Creations. Ale już nie przedłużając, otwórzmy tego Mercedesa Benza sześćset z tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego czwartego roku i oto mamy nasz przepiękny model. Zobaczcie tylko na ten lakier, jak on się mieni. Jak już mogliście zauważyć, model ten nie został zapakowany w gablotkę, tylko w taki ochronny plastik, z którego można wyciągnąć ten model, nie odkręcając żadnej śrubki. Zdecydowanie najciekawszą rzeczą na tym modelu są cztery konwencjonalnie otwierane drzwi, które zaraz sobie otworzymy. Już drzwi przeze mnie zostały otworzone i dajcie proszę znać w komentarzu, czy na waszym modelu również te drzwi tak ciężko się otwierają. Zróbmy sobie teraz zbliżenie na środek tego modelu i zobaczcie, jak został on wykonany. Przypominam, że jest to skala jeden sześćdziesiąt cztery, więc ten model naprawdę jest mały w moich rękach, a co dopiero te wnętrze, naprawdę jest ono przepięknie wykonane. Przejdźmy teraz na drugą stronę i kurczę, jestem naprawdę pod wielkim wrażeniem. Podoba mi się ten środek niesamowicie. Zobaczcie jeszcze na te skóry na siedzeniach. Naprawdę jestem pod wielkim wrażeniem. Przypominam jeszcze raz, że jest to skala jeden sześćdziesiąt cztery. I teraz jeszcze zróbmy sobie zbliżenie na tył. Właśnie tutaj z tyłu chyba najlepiej widać ten serwis koktajlowy. No po prostu według mnie wow. To teraz zamknijmy drzwi i przyjrzyjmy się temu modelowi z zewnątrz. Naprawdę według mnie robi wrażenie i nie wiem naprawdę, do czego mogę się tutaj ewentualnie doczepić, ale naprawdę te, ten grill zarówno jak i lampki są bardzo dobrze wykonane. Teraz przejdźmy do boku. Mamy ładnie zaakcentowane klamki, oczywiście również ramki wokół, y, okien. Tutaj cała taka srebrna linia, kółka, jeżeli się nie mylę, to są Real Riders Aero. No i tył również przepięknie się prezentuje. Napis sześćset, tutaj oczywiście, y, numer modelu, czyli sześćset. Lampki również bardzo pięknie wykonane. Wow, jestem pod wielkim wrażeniem. Tablica rejestracyjna V I P sześćset, no i oczywiście ta Spectra, ten lakier typu Spectra Flame, nawet może i tutaj mnie widać w odbiciu, widać aparat. I prawie bym zapomniał o rzeczy, którą większość twórców pomija, czyli podwozie, i naprawdę również podwozie robi, robi wrażenie i po prostu ma się te uczucie, ma się te wrażenie, że naprawdę ten model jest wart każdego grosza. A jeżeli ktoś lubi czytać, to może teraz zapauzować wideo i przeczytać trochę więcej na temat historii tego modelu. Także koniecznie dajcie znać w komentarzu, co sądzicie o tym modelu oraz czy zagościł on w waszej kolekcji. A ja się już z wami żegnam.